Pokój dobro, pokój dobro, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i słuchajcie, już Was od razu przepraszam, że jeżeli będę troszeczkę rozproszony tutaj, to proszę nie gniewajcie się na mnie, ale widzicie znowu nowe warunki, nowe miejsce i tutaj muszę wszystko sam <laughs> znowu ogarnąć, całą transmisję na tym programie OBS, ale postaram się jakoś dobrnąć do końca bez większych <laughs> problemów. Dobrze, no i tak optymistycznie podchodzę dzisiaj <laughs> do tematu. Zresztą tak jak Wam napisałem dzisiaj w tytule, troszeczkę o optymizmie. O optymizmie słów kilka, no bo taka szarzyzna naokoło. Wczoraj mówiliśmy, żeby sobie jakoś ten świat pokolorować, pomalować, żeby więcej światła wnosić. A dzisiaj kilka takich myśli, <laughs> które gdzieś tam zebrałem na temat optymizmu. Oczywiście, gdy chodzi o optymizm, to nie mam tutaj takiego na myśli takiego patrzenia na rzeczywistość nierealnego, prawda? Bo na życie trzeba patrzeć mądrze i dobrze. Nie? Jak coś się nie da zrobić, to się nie da, prawda? I tu trzeba rzeczywiście spojrzeć na życie mądrze i zgodnie z prawdą. Ale tak popularnie też mówimy, że trzeba patrzeć na życie z optymizmem, trzeba gdzieś tam zawsze mieć jakąś nadzieję i dlatego dzisiaj kilka takich słów, takich myśli, tak jak powiedziałem, zebranych z różnych miejsc na temat optymizmu. Czy warto być optymistą? Napiszcie lepiej. Łatwiej się żyje optymistą czy pesymistą? <laughs> No, także posłuchajcie. Zacznę od krótkiej historyjki, potem kilka takich różnych innych opowieści. A historyjka króciutka jest taka. Jednego dnia pewien profesor filozofii wdrapał się na katedrę i wyrywając z zeszytu dużą białą kartkę z małą atramentową plamą na środku, zwrócił się do studentów z pytaniem: co tutaj widzicie? Kleksa, odpowiedzieli. Otóż to, rzekł profesor. Ludzie widzą jedynie plamy, nawet te najdrobniejsze, ale nie zauważają wielkiej białej karty, która jest jak nasze życie. I chyba coś w tym jest, co? Że my lepiej i szybciej i łatwiej dostrzegamy plamy, wady, słabości, niedociągnięcia niż całe piękno i całe dobro, które się wokół nas dzieje. A zatem, jak mówi dalej autor tej historii, jeśli chcesz odnaleźć szczęście, Zmień swój punkt widzenia. Naucz się patrzeć optymistycznie. We wszystkim można odnaleźć coś dobrego, słuchajcie. Nawet jąkała może znaleźć dla siebie zajęcie. I to jest dla mnie też optymistyczna <laughs> wiadomość, że nawet ktoś, kto tak nieskładnie się wypowiada jak ja, zawsze może znaleźć jakieś inne zajęcie. <laughs> Dobrze, kolejna taka historia. Wielka fabryka butów wysłała do Afryki dwóch pracowników na poszukiwanie nowych rynków zbytu. Obaj z nich po pewnym czasie przysłali telegramy. Pesymista napisał: żadnych szans. Nikt tutaj nie nosi butów. Optymista napisał: nieprawdopodobne możliwości. Tutaj wszyscy chodzą boso. <laughs> Tak, moi drodzy. W innym miejscu znalazłem takie myśli. Optymista nie zajmuje się szukaniem błędów. Stara się do nich nie dopuścić. Optymista nie marnuje czasu na opisywanie ciemności. Stara się jak najszybciej zapalić świecę. Optymista jest dalekowzroczny. W czasie zimy myśli o rozkwitających kwiatach. <laughs> Możemy dzisiaj też, jak jest tak chłodno, tak ponuro, tak deszczowo, śnieg z deszczem, też możemy pomyśleć sobie, słuchajcie, już niedługo, za jakieś 3-4 miesiące, może troszeczkę więcej, już będzie wiosna. Optymista ma życzliwe spojrzenie i mówi, to przecież niemożliwe, żeby wszyscy uczciwi ludzie wyginęli. No pewnie tak jest. Zawsze się znajdzie wokół nas ktoś, kto jest dobry, kto jest życzliwy, kto nam dopomoże. Optymistom zawsze jest o wiele lepiej niż pesymistom. O wiele rozsądniej jest na przykład zwracać się do dziecka, które uczy się jazdy na rowerze, patrz przed siebie, aniżeli uważaj, bo się wywrócisz. Trzeba zawsze spojrzeć na to z jakimś optymizmem, widzieć dobre strony, zachęcać do dobrego. Słuchajcie, i na koniec taka myśl filozofa Spinozy. Filozof Spinoza powtarzał: nie mówmy ludziom nigdy o tym, czego od nich żądamy. Mówmy im o ich sile. Przeciekawa rzecz, przeciekawa rzecz. Nie mówmy ludziom o tym, czego od nich żądamy, ale mówmy im o ich sile. Właśnie to jest chyba to, co robi też Pan Jezus w Ewangelii. Wlewał nadzieję. Mówił, Królestwo Boże przygotowane jest dla was od założenia świata. Prawda? Jeśli wytrwacie, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Tak? Więc no właśnie, mówić o sile. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, mówi święty Paweł. Pan Jezus mówi do świętego Pawła, kiedy Kiedy ten zmaga się ze swoimi słabościami, mówi, wystarczy ci mojej łaski. Nie? Zobaczcie, <laughs> tak spojrzeć na życie, że po prostu damy radę. Bóg się zatroszczy, słuchajcie. Bóg się zatroszczy. Pewnie, że są trudne sytuacje, dlatego mówię, to nie chodzi w tym wszystkim jakiś hura entuzjazm. Trzeba na życie patrzeć tak, jak ono wygląda, w prawdzie. Jeżeli są ciężkie chwile, to te ciężkie wasze chwile też teraz ogarniamy modlitwą. Niech ta nasza tutaj wspólna modlitwa wleje w wasze serca nieco nadziei, nieco tej siły, która od Boga pochodzi, tej pociechy, której źródłem jest Pan Bóg, żebyście patrzyli w przyszłość z nadzieją. Z nadzieją, że Bóg się zatroszczy, z nadzieją, że ostatecznie nasz koniec tam w niebie to będzie, właściwie to nie będzie koniec, bo to będzie niekończące się szczęście. <laughs> Tak, przeminie postać tego świata i tam będzie niekończące się szczęście. Słuchajcie, trzeba spojrzeć na to nasze życie właśnie w tej perspektywie, w perspektywie nadziei życia wiecznego. I o tę nadzieję życia wiecznego pomódlmy się o to, żebyśmy oczekiwali właśnie z taką nadzieją zbliżającego się Mesjasza. Boże Narodzenie już niebawem, już niebawem przyjdzie Mesjasz. O tę nadzieję wielką módlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy, broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen. Bóg zapłać za dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję, że jutro się też <laughs> zobaczymy. Życzę Wam spokojnej nocy. Zaśnijcie z nadzieją, że jutro będzie dobry dzień, że jutro Bóg się też zatroszczy. Dzisiaj się o Was zatroszczył? Tak. Wczoraj się zatroszczył? Tak. Jutro też się zatroszczy. Dobrze, wszystkiego dobrego, spokojnej nocy życzę. Zapraszam za 5 minut na modlitwę, na zakończenie dnia, na kompletę, a tym, którzy idą spać, życzę spokojnej, błogosławionej nocy. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże od wszelkiego zła Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Wszystkiego dobrego, spokojnej, błogosławionej nocy. A ja tu znowu muszę te wszystkie przyciski ogarnąć. Poczekajcie, najpierw zrobimy.